No.
U dołu człowieka na 4 litery.
Noga.
Moja noga lewa, rozmiar stopy 44.
Takie trudne to nikt nie zgadnie.
I o to właśnie chodzi.
To teraz ja. 11 znaczków.
Filatelista.
1, 1, myślnik, z, n, a, czk, uf.
A, zgadywanki. No dobra, to zgadnijcie moje hasło. W którym roku papież Paschalis II koronował króla niemieckiego Henryka V na cesarza rzymskiego narodu niemieckiego?
1111.
1111. Kurk.
Jego właściciel za każdym razem wycina mu ten sam numer.
Ta.